Nieodwróceni, po prostu prawdziwi. To tytuł pierwszej wystawy, którą otwarto w tym roku w Muzeum Regionalnym w Kozienicach i jednocześnie pierwsza okazja do zaprezentowania w nim prac podopiecznych Warsztatu Terapii Zajęciowej w Przewozie. A jest co pokazywać. Od piątku 23 stycznia, odwiedzając muzeum, możemy obejrzeć około 50 prac wykonanych w różnorodnych technikach artystycznych, takich jak malarstwo, wypalanie na płytach, haft i wyszywanie, kolaże fotograficzne oraz formy rzeźbiarskie. Motyw przewodni to portrety i autoportrety.
Każdy jest inny. Powiem szczerze, że kiedy zaczęliśmy montaż tej wystawy, zrobiło nam się tak troszeczkę, biorąc pod uwagę pogodę na zewnątrz, zrobiło nam się ciepło, ponieważ ta wystawa daje dużo energii, jest kolorowa, daje dużo pozytywnych emocji, przynajmniej mnie, i jest niesłychanie szczerą wystawą.
Jako pierwsi nową wystawę mogli zobaczyć uczestnicy wernisażu w piątek 23 stycznia. Udział w nim wzięli m.in. dyrektorzy jednostek organizacyjnych gminy Kozienice, radni Rady Miejskiej w Kozienicach, a także pracownicy Urzędu Miejskiego, Warsztatu Terapii Zajęciowej i oczywiście sami bohaterowie wystawy. Na początku dyrektor muzeum Maciej Kordas przywitał wszystkich przybyłych i podkreślił, że jest to kolejna wystawa, na której prezentowani są autorzy pochodzący i związani z ziemią kozienicką. Natomiast kierownik Warsztatu Terapii Zajęciowej w Przewozie, Marlena Sankowska, zwróciła uwagę, jak duże znaczenie w procesie terapeutycznym jej podopiecznych mają wydarzenia takie jak to.
Cel tego przedsięwzięcia jest taki, że każdy z naszych uczestników ma potencjał, ma możliwości i my jako terapeuci, jako instruktorzy terapii ten potencjał odnajdujemy i towarzyszymy im w realizacji całego tego procesu. Jest to przede wszystkim pokonywanie barier, uwierzenie we własne siły, we własne możliwości. Są to prace autentyczne, są to prace, które identyfikują każdego jednego uczestnika.
Pomysłodawczynią wystawy podopiecznych WTZ-u w muzeum jest Agata Szczygieł, pracująca w warsztacie terapii zajęciowej w Przewozie, która sama maluje i również prezentowała swoje obrazy w Kozienickim Muzeum. Każda praca stanowi osobistą opowieść o tożsamości, emocjach oraz sposobie postrzegania samego siebie. Dla wielu uczestników był to moment symbolicznego zabrania głosu, pokazania się światu takimi, jakimi są naprawdę, autentycznymi, wrażliwymi, odważnymi. Możliwość zaprezentowania swoich prac w Muzeum Regionalnym w Kozienicach to także doskonały prezent, jaki otrzymali podopieczni Warsztatu Terapii Zajęciowej, który w tym roku obchodzi swoje 30. urodziny.